Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Faryzeusze i uczeni w piśmie rzekli do Jezusa: Uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają, podobnie też uczniowie faryzeuszów. Natomiast twoi jedzą i piją. A Jezus rzekł do nich: Czy możecie nakłonić gości weselnych do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Opowiedział im też przypowieść. Nikt nie przyszywa do starego ubrania jako łaty tego, co oderwie od nowego. W przeciwnym razie i nowe podrze, i łata z nowego nie nada się do starego. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki przepadną. Lecz młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Kto się napił starego, nie chce potem młodego, mówi bowiem, stare jest lepsze. Jezus wykazuje niezwykłe zrozumienie dla ludzkiej natury. Faryzeusze, którzy u początku tego fragmentu mają pretensje, że uczniowie Jezusa nie praktykują tego, co uczniowie Jana i faryzeuszów, przecież robią to wszystko z gorliwej pobożności. Wie też dobrze, że może nie ma co z nimi dyskutować, że nie zrozumieją albo się zgorszą. Przecież nie robią niczego złego. Może w tym, co robią, jest dużo pustki, ale przecież pewnie mają szczerą wolę świętości, choć myślą, że osiągną ją tylko przez wypełnianie rytuałów. Stąd ta Jezusowa przypowieść i o łacie, i o bukłakach z winem, że nie można przenosić tego, co nowe, na stare, bo rzeczywiście trudno może zrozumieć się tym, którzy myślą inaczej. Jezus zna ludzką naturę lepiej niż my sami. Wie, że każdy z nas szczerze poszukuje i daje każdemu prawo do tego, by zbliżał się do Boga tak, jak potrzebuje, po staremu i po nowemu, byleby szczerze.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.